Witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony Leśnik 1337, a to jest znana na cały świat Kuchnia Leśnika. W dzisiejszym odcinku robić będziemy coś niewiarygodnego. Będziemy robić leśniczą kanapkę na ciepło. Będzie to tak ciepła kanapka, że aż spalisz się od środka. A jak będziesz srał, to wystrasz się żerzącą lawą. A więc to jest mój rodzinny przepis, znaczy mojej rodziny przepis na przepyszną, wysokiej jakości kanapkę na ciepło. Takiej kanapki na ciepło nigdy w życiu nie widzieliście. To nie jest hot-dog, to nie jest hamburger, chociaż czasem hamburgerem to nazywam. To jest prawdziwa leśnicza kanapka na ciepło. I jakie rzeczy będą potrzebne do zrobienia prawdziwej leśniczej kanapki na ciepło? Otóż tak, pierwszą rzeczą będą oczywiście bułki. Jakie bułki? Nieważne. Ja mam jakieś takie z nasionami słonecznika, bo jak wiadomo mamy dzisiaj słoneczną zimę, jak co roku, więc to się bardzo zgadza. Jakieś pomidorki, zależy kto lubi, kto nie lubi. Jak nie lubisz pomidorków, możesz ich nie dodawać. Przepyszne pomidorki. Czemu małe? Bo nie urosły jeszcze, a miałem na nie ochotę. Do tego coś zielonego. W moim przypadku jest to roszpunka. Roszpunka jest znana ze swojego przepysznego smaku, który bardzo dobrze komplementuje według mnie coś takiego jak salsę. A salsy będziemy używać jako jeden z sosów. Drugim z używanych przez nas sosów będzie majonez. Majonez bądź też sos hamburgerowy. O, grzeczna, grzeczna. Dlaczego majonez albo sos hamburgerowy? Ponieważ musi być coś, co przełamie tą pikantność i jednocześnie lekką kwaskowość salsy. Ale jeżeli natomiast wolimy trochę więcej kwaskowości albo trochę więcej ciepła w naszej kanapce, bardzo dobrym dodatkiem jest sos sriracha. Bardzo dobry. Oczywiście nie zapominajmy o jednym z ważniejszych rzeczy, czyli... O cholera, to nie było domknięte. O cholera. Czyli ogórki w zalewie. To są ogórki najlepsze na świecie, czyli ogórki po diabelsku rodziny leśniczej. Są dobre, bardzo dobre, ale ostre.
Dlatego to będzie prawdziwa kanapka na ciepło. Do tego oczywiście ser. Jaki ser wolicie, taki użyjcie. Ja mam dzisiaj ser królewski. Idealnie powinno się robić z goudą, ale goudy niestety na sobie nie mam. I oczywiście parówki. Parówki będą sercem naszej kanapki. I co to są za parówki? To są parówki z filetem z indyka, 93%. Pamiętajcie, zawsze jak kupujecie parówki, co najmniej 90%. Błagam Was. Zwłaszcza jak robicie coś tak dobrego. Parówki są czymś, co może być bardzo dobre albo bardzo niedobre, w zależności od jakości. Ale się zrymowało, a że zrymowało się, to znaczy, że prawda. No i święty graal wszystkich fast foodów i sałatek. Prażona cebula. Prażona cebula jest czymś, o czym nie wolno zapomnieć, ponieważ jest to coś, co nadaje teksturę, przepyszną teksturę naszemu daniu. Tak. A więc zabierzmy się teraz do przygotowania. Kurwa, nie działa. Dobrze, a więc zabieramy się do przygotowania. Bardzo ważną rzeczą jest sposób, w jaki chleb zostanie ukrojony. Ja uważam, że jeżeli chleb nie ma być twardy, a tak się czasem zdarza, trzeba najpierw odciąć spód i górę chleba, w tym przypadku, znaczy bułki. W tym przypadku tego nie będę robił, ze względu na to, że bułka ma nasiona i bez nasion to nie będzie już tak smakowała, jak powinna. Następnie oczywiście przekrawamy na pół, staramy się to zrobić jak najdokładniej, żeby połówki były jak najrówniejsze. Dlaczego? Zaraz się przekonacie. A więc zrobiliśmy tak, pierwszą połówkę, pierwszą tą kanapkę, drugą też tak zrobimy. Po drugie, dlaczego odcinamy spód? Często spody bywają zbyt mocno przyprawione mąką, a kiedy spód jest za mocno przyprawiony mąką, wtedy powstają niemiłe komplikacje podczas brania i podgrzewania go, no bo mąka jak się podgrzewa, a jeżeli coś wytwarza wilgoć, to trzeba będzie wyciszyć. Jak podgrzewa, jak wytwarza wilgoć, no to wtedy tworzy się taka nieprzyjemna rzecz. Na spodzie taka klejowista maź, chyba to się nazywało, a już nawet nie pamiętam jak.
No, zdejmujemy na razie kanapki, odkładamy na bok. Kolejną rzeczą, jaką trzeba zrobić, wyjmujemy parówki. Parówki trzeba odpakować, a najlepszy do tego jest nóż. Więc ile parówek? Zależy. Najpierw trzeba zmierzyć długość kanapki. Długość kanapki to pół parówki w tym przypadku. Jeżeli robicie z chleba, bywa inaczej. I teraz tak, w tym wypadku po przekrojeniu dzielimy na pół w poprzek. I po tym podzieleniu będzie już ładnie widać, jak to się ułoży na chlebie. A na chlebie ułożyło się to doskonale. Proszę tutaj zobaczyć. Wypełniło całą kromkę chleba. Dobrze, a więc teraz tak. Skoro pokroiliśmy parówki, możemy położyć tutaj o kanapkę, otworzyć ser, przepyszny ser, otworzyć go. Co, Mejsi? Chcesz? Chcesz serka? No już mój pies się domaga sera i zaraz mu go trochę damy. Ilość sera zależy od Waszych potrzeb i możecie go wziąć dużo, możecie go wziąć mało, możecie równo jeden duży plaster rozłożyć na dwie, możecie na trzy, ile chcecie. A więc teraz, co teraz? Teraz przychodzi jedna z ważniejszych części, którą można zrobić podczas robienia kanapek na ciepło, którą trzeba zrobić, czyli tą kanapkę podgrzać. A na ile? Ile voltów? Jak długo? Na co trzeba czekać? Czemu tego nie mówisz? Czemu nie mówisz długości czasu ani niczego takiego? Już Wam mówię, dlaczego nie mówię. Nie mówię, dlatego że uważam, że mimo tego, jak bardzo dokładnie postanowimy oznaczyć i wytłumaczyć coś, to i tak nie zawsze pójdzie po naszej myśli. Mikrofala będzie mogła być nagrzana, nienagrzana, może mieć inny system podgrzewania trochę niż moja, dlatego dam Wam wskazówkę. Wyjmujecie w momencie, kiedy zobaczycie, że ser się ładnie rozpuścił. Albo druga bardzo ważna opcja, wyjmujecie w momencie, kiedy zauważycie, że parówki zaczynają się zginać do góry. O, i to, proszę Państwa, jest pięknie zapieczony ser. O, widzicie? Jaki jest miękki? Jest miękki i się ciągnie, ale teraz nie będziemy tego sprawdzać. Dobrze. I teraz kolejność nakładania składników. Jaka jest kolejność?
Najpierw trzeba pamiętać o tym, żeby mieć odpowiednie sztućce. Nóż do majonezu. Najpierw nałożymy majonez, później salsę, bo salsę można rozprowadzić po wyjęciu i jeżeli użyjemy najpierw salsy, będziemy potrzebowali albo umyć, albo drugi nóż, bo nie wolno do majonezu wkładać brudnego noża. Trzeba zapamiętać. Oraz widelec do wyłowienia ogórka. No i oczywiście nożyk do pokrojenia pomidorów, które trzeba pamiętać, żeby przemyć, o czym ja zapomniałem przed chwilą. Ale spokojnie, już zostały umyte pomidory. Pomidory są fajne, smaczne, przepyszne. Dobrze. A więc teraz tak. Zaczynamy od majonezu. Majonez idzie na płaską część kanapki. Oczywiście część ludzi uważa, że najlepiej przed wrzuceniem do mikrofali fajnie jest wrzucić do tostera najpierw, aby pieczywo stało się bardziej chrupkie, ale ja zauważam, że jest to w stanie zrobić, że pieczywo będzie niemiło twarde, a pieczywa twardego nie chcemy. Następnie otwieramy salsę. Smaczna salsa importowana z Niemiec przez rodzinę leśników i nie żałujemy jej sobie. Naprawdę nie żałujcie sobie salsy, gdyż jest to dobry sos, a nawet najmniejsza ilość majonezu wystarczy, aby nie było czuć jego kwaskowości aż tak bardzo. Dobrze. Teraz tak. Co trzeba wrzucić następne? Następnie przydałoby się wrzucić trochę zielonego, w moim przypadku roszpunki. Nie układamy ją jakoś ładnie, po prostu wrzucamy ją i tak ją zjemy. Prawda? Prawda. Kolejna rzecz to ogórek. Ja biorę tylko jednego ogórka ze względu na to, że jest on tak ostry, że ma koło kilkuset tysięcy skobili. Nie wiem, kto to jest Sko i czemu go bili, ale wiem, że robili to kilka tysięcy razy przy tworzeniu tego ogórka. Gdybyście mogli czuć ten przepyszny zapach, to by było wspaniale.
Teraz sobie go zjem. O. O ja pierdolę, ale ostry. O cholera. Oczywiście w zamian tego ogórka jak najbardziej stosować można ogórki, wszelkiego rodzaju ogórki świeże, ogórki kiszone, ogórki wszelkiego rodzaju w zalewie, bez zalewy, ale preferowany zdecydowanie, bynajmniej przeze mnie, jest ogórek z zalewą, bo zalewa daje tak jakby mu takiej... Jest w stanie o wiele bardziej wzbogacić smak niż zwykły ogórek. Ogórki małosolne też są spoko do tego. Ogórki małosolne są zawsze spoko. Oczywiście należy wspomnieć, że wszystkie z wybranych sosów są zamienialne, ale w pewnym zakresie. Majonez może być zamieniony na wszystkie sosy typu hamburgerowy albo hot-dogowy. Majonez jest sosem komplementującym. Może to być też na przykład remulada albo sos Tysiąca Wysp. Natomiast salsa jest sosem głównym i jej smak musi pozostać w miarę w zakresie sosów głównych, czyli o smakach dominujących, takich jak ketchup czy wszelkie inne na bazie pomidorów sosy. Inne sosy, które mogę tutaj też polecić, są sosy na bazie papryczek. Samych papryczek bez pomidorów. Mówiąc o sosach na bazie papryczek, teraz trzeba dodać sriracha, jeżeli na taką się zdecydowaliśmy. Zamiast sriracha oczywiście można użyć tabasco, które również jest bardzo dobre, ale jest o wiele bardziej płynne. Dlatego z tabasco trzeba uważać. To też jest co prawda firmy Tabasco, ale nie jest to typowy sos od tej firmy. Następnie używamy trochę zielonego jeszcze, aby oddzielić majonez od sosu, który znajduje się na górze, aby nie na dole, znaczy się, aby za bardzo się nie zblendowały. I dajemy cebulki. Cebulki, czyli świętego, jak już mówiłem, grala. Nie żałujmy cebulki. Jasne, może nam trochę powypadać, pospadać na talerz, ale to nie jest coś, czym należy się przejmować, robiąc hamburgera, gdyż prawdziwy hamburger zawsze i prawdziwy kanapka leśnika zawsze ma taki efekt, że coś się musi ubrudzić. Kurwa. <clears throat> Ja już to widzę, jak to będę jadł i wy też zaraz to zobaczycie.
Zobaczcie na to. Czyż to nie wygląda pięknie? To jest piękne. To jest arcydzieło sztuki. A więc witam Was wszystkich bardzo serdecznie w wyczekiwanej fazie degustacji. Nie, Mace, ty nic nie dostaniesz. Ty nic nie dostaniesz. Widać, kanapka przyciągnie nawet największych smakoszy. Takich jak właśnie mój pies. No, leć na miejsce. Otóż tak. Podsumowując moją kreację. Przepysznie czuć każdy składnik, który miesza się, jednocześnie nie dominując siebie nawzajem. One się mieszają i czuć, że każdy z nich jest inny, każdy ma swoje miejsce. Jest wspaniała, zróżnicowana tekstura. Jest mięso, które jest parówka, czyli jest łatwe do przegryzienia. Jest bułka, która natomiast na górze ma nasiona słonecznika, które wychodzi na to, że doszły nawet na plus. Jest właśnie święty Graal, czyli prażona cebulka, która daje trochę tego chrupiącego uczucia. Jest ogórek, który łatwo się przegryza, ale ma też lekką chrupkość. No i jest zieleninka, która no, jest jak zieleninka. Jest to wyśmienita kreacja i czy to dobrze wygląda? To dobrze wygląda nawet. To mogę Wam pokazać. I muszę Wam powiedzieć, Jest to coś niesamowitego. I ubolewam, że przez ostatnie 2 miesiące nie miałem dostępu do mikrofali, bo to coś to jest coś, co można by było jeść codziennie i nigdy to by się nie znudziło, zwłaszcza patrząc na to, jaką elastyczność w stosunku do dodatków to daje. Ja będę to konsumował dalej, gdyż jest to coś przepysznego i bliskiego mojemu sercu, a Was zapraszam na następne odcinki Kuchni Leśnika oraz na kolejne live'y. Są już 3 na moim kanale z Kuchni Leśnika. Zapraszam Was także na mojego fanpage'a, na którym ostatnio stałem się troszeczkę bardziej aktywny, więc zapraszam Was wszystkich na streamy także na Twitchu, prowadzone przez wspaniałego człowieka, jakim jest szef, i ogółem jest przepyszna kanapka, a za taką kanapkę to wiecie, co się należy. Like, subskrypcja i pamiętajcie na koniec, walcie dzwona.
Grzeczna, grzeczna.